Sezon jesień 2022. Wracamy z serią wywiadów. Z nami jest Paweł, kapitan drużyny Teleperformance. Po dłuższej przerwie wracacie do Elit Ligi. Występujecie w Elit 9 Lidze. Paweł, witam cię serdecznie. Powiedz, jak to się stało, że po 5 kolejkach macie 9 punktów?
Cześć, Paweł, Teleperformance. No tak się zdarzyło, 3 zwycięstwa, 2 porażki, gdzieś tam te 2 porażki nieszczęśliwie jedną bramką w końcówce, ale 3 zwycięstwa gdzieś tam na pierwszy sezon po takiej długiej przerwie to jest całkiem dobry wynik. Mamy sporo, sporo naprawdę fajnych chłopaków, którzy chcą grać, jest naprawdę dużo chętnych. Ciekawostką jest, że co tydzień mamy tak naprawdę trochę inny skład, bo jest naprawdę tylu chętnych i tyle osób chce grać. Gdzieś tam to jest inicjatywa pracowników i naprawdę super, że gdzieś tam się zorganizowaliśmy, udało się zebrać fajną drużynę i naprawdę gdzieś tam no udaje nam się 3 zwycięstwa, to jest całkiem dobry wynik jak na 5 meczów, więc rozgrzewamy się i myślę, że będzie tylko lepiej, bo te zwycięstwa naprawdę w dobrym stylu.
Się pastwił i pytał o porażki, które tak naprawdę jednym golem 5-6 w pierwszej kolejce i 6-7 w kolejce trzeciej. Zostawmy to, macie 9 punktów, idzie wam fenomenalnie. Natomiast właśnie, powiedz, Pawle, kim jesteś w robocie, co robisz, kim jest Teleperformance, ponieważ wasza drużyna no, cechuje się szerokim składem, ale także pewną egzotyką i słyszymy przy ławce rezerwowych wiele ciekawych języków.
<laughs> Wiele ciekawych słów i języków, tak. No głównie gdzieś tam łączy nas angielski, bo tak jak powiedziałeś, są naprawdę ludzie z wielu, wielu, wielu krajów. Choćby tutaj w drużynie mamy, wiadomo, osoby z Polski, ale gdzieś tam mamy osoby z Afryki Północnej, Środkowej, Maroko, Zimbabwe, Mozambik. No to są gdzieś tam trochę egzotyczne kraje, ale no właśnie to nas łączy. Ta firma nas łączy, bo gdzieś tam prowadzimy obsługę klienta w różnych językach dla różnych właśnie międzynarodowych klientów, międzynarodowych firm, w języku francuskim, w języku angielskim, polskim, no w naprawdę wielu, w kilkunastu, kilkudziesięciu językach, więc tych osób mamy mnóstwo, tu w samej Warszawie około 700-800 osób w tej chwili, w całej Polsce ponad 1000, więc jakby mamy kim grać. Wiadomo, że nie wszyscy to mężczyźni, zdecydowanie nie. Natomiast jest mnóstwo krajów i tu w samej drużynie mamy wiele, ale jakby ktoś chciał, był zainteresowany, to zapraszamy do nas, bo jest drużyna piłkarska, ale oczywiście jest też praca, ale jest to bardzo fajna praca, gdzieś tam w fajnej atmosferze. Mówię, tutaj nie trzeba mieć specjalistycznego wykształcenia, nie trzeba być lekarzem, inżynierem i mieć różnych innych długie jakieś tam nauki prowadzić. Wystarczy fajnie mówić w jakimś obcym języku i gdzieś tam być przyjazną osobą, empatyczną i mieć fajne społeczne gdzieś tam skille. I zapraszamy do nas do firmy, a potem zapraszamy do drużyny, bo drużyna, tak jak widzicie, jest i radzi sobie całkiem dobrze.
Doskonale zaprezentowałeś swoją firmę, bardzo się cieszymy i kibicujemy. Pawle, czego ci życzyć? Jesteś kapitanem, masz naprawdę szeroki skład w logistyki, jakiegoś zarządzania, czy sobie spokojnie poradzisz? No i jakie są wasze cele? To już ostatnie moje pytanie na ten sezon.
Sportowe cele. No wiadomo, zdrowia wszystkim trzeba życzyć, bo to jest bardzo ważne w sporcie, w ogóle w życiu. A sportowo, no to tutaj na pewno chcemy, przede wszystkim chcemy mieć cały czas tą drużynę, chcemy, żeby tu jak najwięcej osób grało, bo to fajnie nas gdzieś tam jednoczy.